Witam wszystkich hodowców i hodowczyni gołębi pocztowych. Jesteśmy u mnie na hodowli. Jest drugi dzień parowania. Nie drugi, przepraszam. Trzeci. Trzeci dzień parowania. No niektóre pary jeszcze muszę trzymać, a niektóre już praktycznie się poparowały. Musiałem pozmieniać cele, bo przypomniało mi się, że gołębie powinny być, każdy powinien samiec być w swojej celi. Więc pozmieniać musiałem cele. Ten akurat tu chyba był, z tego co pamiętam. Tak, ten tutaj był. Chyba. Tutaj ta samiczka musiała... Ta samiczka tu z samczykiem była, ale musiałem z niektórym samczykom cele pozmieniać. No jeszcze tak patrzę i... Muszę tu połapać samczyki trochę. Chodź, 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 chodź. Muszę tu połapać co niektóre samczyki. Do celek, do samiczek wkładać, przypomnieć im, że jeszcze samiczki są tutaj. No i co? Moje zadanie jest takie, że ja sobie siedzę, o, siadam sobie i obserwuję te gołębie, co robią, jak się zachowują, itp. Itd. Wtedy jak widzę, siedzę już no trzeci dzień, prawie cały w gołębniku. Obserwuję, jak gołębie się zachowują, co one robią, czy się poparowały tak jak ja chcę. Jak się poparują tak jak ja chcę, to będzie wszystko dobrze. Ogólnie te to są asiory, nie? Samiec sobie leży. Samiczka sobie tak siedzi. Tu mam wolnych 4 samców, kurde. Jutro jadę po samicę do nich. Jednego samczyka, samiczyka przywiozę z hodowli. Tu jest akurat tam, nie wiem czy widać. Tu są 3 Polaki, jeden Belg. Tu jest ze stacji Natural. To jest od hodowcy z mojej sekcji, z rozpłodu. Kanibal. I tutaj jeszcze jest samczyk jeden. Jutro jadę po samiczkę, szymelkę do tego grochowego, ciemnego takiego z tymi naroślami Belga 2009 rok. O, no tutaj posprzątane. Posprzątane. Przyniosłem sobie tutaj takie pierdoły moje, daszki, nie daszki. <clears throat> Trochę pusto się zrobiło. No i co, no czekam na młode. No teraz za niedługo będę jechał sobie, za niedługo, za ponad miesiąc będę jechał do Niemiec po młode. Do mojego znajomego, do mojego taty znajomego. Po młode będę jechał. Tam kilkukrotny mistrz Niemiec to jest.
Bardzo dobrze się tam zna z panem Rainem, ten hodowca. Ogólnie oni tam mają dobre gołębie, pan Rain ma dobre gołębie. Oni chyba nawet w tym samym związku lotują. Powiedział, że mi może 10 młotków sprezentować, tylko muszę po nie przyjechać i je odebrać. To są gołębie z rasy takich, jak tam mówił, że on bazuje na gołębiach Leo Hermans, Van Dyk i Finek 5000. Mówię, że to są jego czołowe dwie lokaty w hodowli i na takich gołębiach bazuje. No zobaczymy, tu mam samiczki, bo samczyki przerzuciłem na tamten gołębnik. Dwie samiczki. Ja chyba też wrzucę w parę tutaj do tych samczyków, to będzie brakować mi jednej samiczki. Ja idę sobie tutaj jeszcze zobaczyć do moich samczyków. Ten ogólnie idzie tu do celi, bo ten grochowy, co było widać, bo on ogólnie jest taki trochę głupi moim zdaniem. Samica z samcem. One tu cały czas razem siedziały, samiec z samcem cały czas razem siedziały, nie biły się nic, dosłownie nic. No ale <clears throat> trzeba czasami pomyśleć, no i trzeba te gołębie jakoś tam porozdzielać. Nie mam jeszcze pomysłu, dlaczego w ogóle siedziały razem w celi i cały czas chcą razem siedzieć w celi. Nie wiem, czy duże gniazdo chcą założyć, nie wiem, dosłownie nie wiem. Muszę połapać te gołębie jeszcze dzisiaj, zamknąć je na noc. Jutro jak przyjadę, bo jutro jadę do mojego wujka i po prostu na noc je zamknąć jeszcze, jak mi się uda. Z tego co widziałem, to Mulemans, ten tu, z tym grochowym samczykiem, co tam siedzi, już się pyknęły. Z tego co widziałem, to się pyknęły już niebieskie jedne i grochowe, z tego co widziałem, to się też już pyknęły. Więc jest dobrze moim zdaniem na razie. Więc na razie jest dobrze. No co, dzisiaj jeszcze je zamknę. Myślę tak, że do jutra, pojutrze jeszcze będą siedziały razem w celach. Te co nie sparowały się. Te jeszcze jutro zamknę. Dzisiaj wieczorem zamknę je, połapię, zamknę. No i prawdopodobnie będą siedziały do jutra albo pojutrze jeszcze, żeby były na 100% sparowane. No i wypuszczę je. Prawdopodobnie wypuszczę je, nie? Prawdopodobnie wypuszczę, nie? Bo to nie ma sensu je trzymać. Jutro jeszcze jadę po samicę jedną.
Nie ta cela samiczka. Czerwona w ogóle była... O właśnie, pytanie do kolegów hodowców. Stara, mam tutaj takiego samczyka, który był z tą czerwoną. I <clears throat> chcę ją sparować z innym grochowym takim. Widzę, że się sparowały. No ale też widzę, że się pcha do tego starego samczyka. Czy one się przeparują, te gołębie? Czy bym musiał po prostu dłużej je przytrzymać? Pytanie do hodowców kolegów. Muszę je jeszcze tutaj zamknąć. To, co muszę zamknąć, to zamknę po prostu. Na noc jeszcze. Na 3 dni jeszcze. Bo ja ogólnie jadę teraz do Ostrowa Wielkopolskiego. Jadę do Ostrowa Wielkopolskiego dokładnie. Jadę do tego Ostrowa w sobotę. Wyjeżdżam do Ostrowa Wielkopolskiego. Miałem jechać w piątek, ale wyjeżdżam w sobotę z moją babcią i z moim dziadkiem do wujka, a koło tego wujka mieszka hodowca z Ostrowa Wielkopolskiego. Więc może po długich namowach uda mi się z nim nakręcić jakiś materiał. Jak mi się uda go namówić. <coughs> To może uda mi się nakręcić z nim jakiś materiał z hodowli. To by było super, jakby się coś tam udało nakręcić, jeżeli dałoby się go namówić. Miejmy nadzieję, że hodowca się zgodzi. No, muszę jeszcze dzisiaj zamknąć na te 2 dni. Powypuszczałem po prostu z ciekawości, czy będą dobrze wszystko. Czy będą po prostu dobrze wszystko tak sparowały się tak jak ja chcę. Ale tak widzę, że nie jest źle, nie jest źle. Niebieskie para sparowała się, ta para się sparowała. Tu ten... O, tu jest samiczka? Nie ma. Taka samiczka, o, tam siedzą we wlocie praktycznie wszystkie. Mógł je w sumie połapać, już pozamykać, to co się najtrudniej łapie. No co? To jest ta grochowa, ona jest samcem tym grochowym, jednym. Co tu dalej? No i zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy. Siedzę praktycznie cały dzień w gołębniku. No i może się uda sparować tak jak chcę. Musi się udać. Bo chcę po prostu w tym roku sparować tak jak sparować. W tamtym roku puściłem wszystko byle jak. W tym roku sparowałem już tak jak ja chcę. Że się nie parują tak jak one chcą, tylko tak jak ja chcę. No patrzyłem na budowę, na wielkość gołębia itd., itp., itd. Czy dobrze na tym wyjdę? Zobaczymy w sezonie 2020 na młode. Może uda mi się coś tam wywalczyć z tego. Fajnie by było.
Fajnie by było, jakby mi się udało coś wywalczyć, jakiś tam chociaż dyplom. Zobaczymy, zobaczymy. No sparowałem tak jak sparowałem, mówię. Latających gołębi tutaj mam 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. 10 latających gołębi, więc to jest mało. A reszta to są gołębie rozpłodowe. No i zobaczymy. Zobaczymy na pewno. Za rok będę wszystko szczepił. Bo mój błąd był taki, że gołębie zostały tylko zaszczepione na drogi oddechowej na salmonellozę. A dostały te gołębie... Kurde, jak to się nazywa? Mówcie szybko. No a dostały ospę. No i mój błąd był taki, że dostały tą ospę taką zaawansowana była już ta ospa. Nie sądzę, żebym tych gołębi uratował, więc po prostu musiałem je polikwidować i zostawiłem tylko te, co miały konkurs na młode. No i zobaczymy. Zobaczymy na pewno, jak to będzie. Będę chciał wszystko przetestować. To, co mi nie poleci na młode, to, co poginie na młode, to pary będę likwidował. Albo przekrzyżuję za rok i zobaczę. Bo może będzie tak, że będą tu źle, tam będzie dobrze. Wiadomo, jak to jest. Jutro jadę z rana do sklepu do mojego wujka. Więc no co? Więc rano pewnie do gołębi nie będę zaglądał w ogóle. Wieczorem tylko do nich zajrzę. Nie wieczorem. Chodzi mi, że jak przyjadę, to do nich na pewno zajrzę. Będę siedział cały dzień znów. Potwieram cele tym parom, które uważam, że się sparowały w miarę. Potwieram im cele i zobaczymy. Może będzie już git. Bo myślę tak, że za tydzień już powinny być jajka pierwsze, szczególnie u mulemansów, bo się w tym roku trochę pośpieszyły na lęgi. Samica siedzi w gnieździe, samiec tu. Te w ogóle nie wiem, czy się jeszcze sparowały, ale raczej nie. Muszę je przytrzymać jeszcze. O, a ta małpa siedzi tu. A to nie jest twoja cela, samiczko. Muszę je jak się nazywa, no jeszcze połapać, nie? No i jak to tutaj wygląda? W miarę gołąbki się poparowały.
Tu po co brałem, jak to brałem, co tu wypatrywałem. Wypatrywałem tu, no, gołębie. Samica jest silną budową, gonek jedno pióro bardzo mocno trzyma. Ma silne plecy, długi mostek i w ogóle samica jest fajna. Ale jest mniejsza od samczyka. U samczyka samczyk ma te same dobre cechy co samiczka, więc wpuściłem je, żeby wydały mi mocno zbudowane gołębie. I zobaczymy, co to z tego będzie. Mogą wydać jakieś fajne gołąbki. Oby wydały. Mam nadzieję, żeby coś wydało fajnego. No i zobaczymy, zobaczymy. Na pewno będę chciał jeszcze dobudowywać sobie cele lęgowe, które postawię na tej ścianie. Bo 16 cel to moim zdaniem jest trochę, trochę przymało, nie? Albo po prostu tu na dole sobie dobuduję cele jeszcze. Tu gdzie mam miejsce. Bo tu spokojnie by tak jeszcze, bo tu jest ponad metr wysokości. Te są 50 wysokość. Spokojnie by po dwie cele jeszcze weszło. To by doszło 2, 4, 6, 8 cel by doszło do 16, no to trochę już jest, nie? I wtedy można planować coś tam większe lotowanie, nie? Bo na 16 par to ile to jest? 32 gołębie, to co to jest? Trzeba co najmniej z 80 gołębi mieć do lotów, żeby coś wylatać. No i tak to wygląda. Te chyba się sparowały nawet już. Musiałbym wypuścić i zobaczyć. Pstra samiczka, Ardenka razy samiec czystej krwi mojego wujka, czyli Paweł Góral. 100% gołąb. No i tak to wygląda, nie? Zobaczymy, jak to będzie. Miejmy nadzieję, że gołąbki się dobrze poparują, dobrze pokrzyżują. A ja co? Ja się z wami będę żegnał, bo odcinek już trochę trwa, więc co? Trzymajcie się, cześć, na razie.